Odpręż się i wyobraź sobie królestwo, a na nim wspaniały festiwal. Festiwal, na którym miejsce w salach wydaje się nie kończyć, a hole najprawdopodobniej łączą się z bezkresną L przestrzenią. Wyobraź sobie aule, w których odbywają się niesamowite prelekcje i wciągające wykłady. Wyobraź sobie festiwal, na którym zdobędziesz wiele praktycznych umiejętności z interesujących właśnie Ciebie dziedzin. Miejsce, do którego przybędą podróżnicy z rozmaitych okresów historycznych, aby zabrać Cię w podróż do przyszłości, przeszłości oraz do światów alternatywnych. Fantastyczne miejsce, gdzie jednym ruchem ręki można kształtować rzeczywistość, gdzie każda pasja i każdy pasjonat będą traktowani po królewsku. Obudź się i przestań marzyć. Grojkon. siódmy dziewiąty września. Akademia Techniczno-Humanistyczna. Nowe miejsce, nowa data. Przyjedź i sprawdź, czy dotrzymamy słowa.